Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Witam cię bardzo serdecznie, ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothica Trójeczki, Edycja Rozszerzona. No dobra, ostatnio tutaj w komentarzach ujrzałem, że warto zmienić sobie na poziom trudności średni, gdyż łatwy jest za łatwy, zresztą ja też tak uważam. E, a więc tak też uczyniłem, wyłączając oczywiście alternatywne S I. Zatem zobaczymy koniec końców, jak to będzie wyglądało. Jesteśmy w Monterze. Oczywiście tutaj chadzają sobie niewolnicy, a pilnują ich orkowie. Tak jakby to nie było oczywiste, nie? Najdziwniejsze, że żaden ork nas tutaj jeszcze w ogóle nie zaczepił. A my tutaj musimy znaleźć jakiegoś, nie wiem, dowódcę albo kogoś takiego. A tu wszędzie tylko są zwiadowcy i tak dalej. O! Jest Bengert.
O, rany! Zapracowuję się tu na śmierć. Mam nadzieję, że niedługo ktoś mnie zmieni.
Co byś powiedział na krótką przerwę?
Człowieku, oddam ci wszystko, jeśli tylko mnie stąd wydostaniesz.
Dobrze. A co masz?
Znalazłem tu ten artefakt. Dziwny puchar. O, oddam ci go.
Hmm, mówisz, że znalazłeś puchar. A może to ognisty puchar?
A skąd mam wiedzieć? Nie znam się na tym, koleś.
Okej.
Zajęty jestem.
Czyli już wiadomo, że musimy go stąd wydostać, a otrzymamy ognisty puchar. Znaczy, tak mi się wydaje, że jest to ognisty puchar. Tutaj mamy wojowników. Tutaj mamy puste chatki. O!
Zgubiłeś się?
Zakładam, że strażnicy nie bez powodu stoją przy bramie zamkowej.
O nie, nawet nie próbuj wejść na dziedziniec zamkowy. Orkowie zaatakują każdego obcego, którego tam znajdą.
Jak to?
Jeśli chcesz, żeby cię zaakceptowali, musisz się zasłużyć dla miasta. Tylko wtedy będziesz mógł swobodnie poruszać się między nimi i rozmawiać z ich przywódcą.
Hmm, brzmi znajomo. Kim jesteś?
Nazywam się Marik. Jestem przywódcą i trenerem najemników w Monterze. Jeśli będziesz się tu awanturować, odpowiedzialność spadnie na mnie, a tego byś nie chciał, jasne?
Wiesz coś na temat Xardasa?
Tak. Zdołał powstrzymać wojnę. Unicestwienie magii runicznej było dobrym pomysłem. To geniusz! Cieszę się, że nie jest moim wrogiem.
Gdzie znajdę Xardasa?
Nie wiem, gdzie zamieszkał mag. Ponoć tylko szamani orków znają miejsce jego pobytu. Z tego co wiem, najważniejsi szamani orków przebywają w Geldern i w Silden. Ale nie jestem tego absolutnie pewien. W końcu jestem tylko człowiekiem.
Hmm.
Chyba lubisz Xardasa.
To chyba trochę za dużo powiedziane. Prawie nic nie wiem o tym magu. Ale podoba mi się pomysł ostatecznego zakończenia walk pomiędzy orkami i ludźmi. Xardas odgrywa tu kluczową rolę. Ma wielkie plany względem orków.
Jakoś mnie to nie uspokaja.
Twoja sprawa. Mimo wszystkiego, co o nim mówią, Xardas wciąż jest tylko człowiekiem.
Kazał mi się do ciebie zgłosić dość niesympatyczny najemnik, niejaki Domenik.
A tak, kazał ci tu przyjść? Aha, no i przyszedłeś.
Masz dla mnie coś do roboty?
Tu w Monterze zawsze się znajdzie zajęcie dla najemnika. Ale dla ciebie mam bardzo szczególne zadanie. Prawie nikt cię tu nie zna, to ci daje sporą przewagę.
To znaczy?
Mogę cię wykorzystać przeciwko moim ludziom, a oni się nie zorientują.
Hmm.
Nie ufasz własnym ludziom?
Czemu jesteś taki zaskoczony? Rozejrzyj się dookoła. Ci kretyni myślą tylko o własnym zysku. Gdybyśmy trochę bliżej współpracowali z orkami, lepiej by się nam wiodło w Myrtanie.
Rozumiem. Chcesz, żebym został twoim szpiegiem.
<laughs> Daj spokój. Uważasz, że to poniżej twojej godności? Właściwie to chyba nie masz wyboru.
Dobrze. Będę dla ciebie pracować.
Mądra decyzja. Więc nie traćmy czasu.
Dobrze. Na czym dokładnie ma polegać moje zadanie?
Ostatnio w Monterze i na farmach dzieją się dziwne rzeczy. Kradzieże zbiorów, ucieczki niewolników, najazdy i tak dalej. To wszystko śmierdzi mi buntownikami i zdradą. Chcę, żebyś sprawdził, kto z moich ludzi jest godny zaufania, a kto nie. Oprócz złota zdobędziesz też sławę. No i nauczę cię walczyć. Będę w swojej chacie, przy zachodnim wejściu do miasta.
Jak mam sprawdzić lojalność twoich ludzi?
Nie wiem, rozmawiaj z nimi, pracuj dla nich, nawiąż przyjaźnie. Jak to zrobisz,
To nie twoje zmartwienie. Zrozumiałem. Zobaczę, co się da zrobić. Nauczysz mnie walki?
O, nauczyć nas może. Z tego co widzę. Chcę być mistrzem walki mieczem. Okej, topór bojowy, topór, ciężka kusza. Mistrz w, strzele, w strzelaniu z kuszy, naucz mnie parowania ciosów tarczą. No dobra. Ile mamy punktów nauki? To jest podstawowe pytanie. trzydzieści dwa. Dobra.
Mamy tu orków. To jest to w ogóle jakoś wytłumaczone, dlaczego ci orkowie potrafią rozmawiać po, że tak powiem, naszemu? Zwiadowca, elitarny wojownik, czy tam najemnik.
Jasne, czemu nie?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ej, frajerze! Zanim zaczniesz walczyć na mojej arenie, musisz zapłacić za wstęp.
Może lepiej nie zwalaj.
pięćset złotych monet albo wynocha.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Naprawdę myślisz, że... Pocałuj mnie w but.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Nic z tego, koleżko, nie ujdzie ci to na sucho.
Pomyśl o tym.
Zapłać za wstęp albo spadaj.
Lepiej zważaj na słowa. Zapłacę później.
Nie chcesz płacić? Więc spadaj.
Jasne, czemu nie?
Co za koleś w ogóle? Dobra, nie no, nie będę tu biegał, bo właśnie tak się to skończy, że wszyscy będą na mnie krzywo patrzeć, a tego nie chcemy akurat.
Będzie jeszcze.
O, miotła. Ciekawe, czy jak zapierdzielę miotłę, to coś się stanie. Dobra, zapiszmy to. Raczej z zawalonej chaty nikt nie będzie tutaj korzystał, więc myślę, że możemy śmiało właśnie sobie coś stąd zabrać.
Nie wierzę, ciebie to nie obchodzi.
To chyba była w ogóle jakaś świątynia z tego co widzę. Tu są orkowie, niewolnicy. Tutaj mamy jakieś słoneczne ziele. A tu dalej są mury miasta i trochę, trochę zieleniny, że tak powiem. Plus zardzewiałe miecze. Okej. Pozbierajmy wszystko, co możemy pozbierać. No tutaj już niczego nie ma. Pięknie. Okej, do góry weszliśmy, to teraz sobie przejdziemy tędy. O! Tu chyba jakaś tawerna w ogóle jest. Akurat nie tu. Hmm.
Inaczej być nie mogło.
Sklep chyba. Albo i nie. No nie wiem, w każdym bądź razie nikogo tam nie ma.
Jak mogę ci pomóc? Świeża woda, nowe narzędzia, nieużywane pochodnie? Dopóki płacisz szczerym złotem, mogę ci załatwić wszystko, co tylko zechcesz, nieznajomy.
A, pokaż co masz, pięćdziesiąt sztuk złota, tak? Muszę zapłacić, żeby był łaskaw mi pokazać. Nieźle.
Wątpię, czy masz rację.
Fajnie się tutaj bawią w tej monterze.
Naprawdę myślisz, że...
Ty też zamierzasz się ze mnie naśmiewać?
O co ci chodzi?
Chyba nie słyszałeś o tym, co mnie spotkało. Podróżowałem przez pustynię wraz z moją karawaną. Ci cholerni buntownicy zastawili pułapkę tuż obok miasta i zabrali mi cały towar.
Mhm.
A co tam miałeś?
Kosztowności, rarytasy, dobra luksusowe, artefakty i biżuterię. Co za porażka. Gdybym chociaż odzyskał moją starą, złotą szkatułkę. Ma dla mnie ogromną wartość sentymentalną.
Powiedz mi coś więcej o tych artefaktach.
Wiem, czego szukają orkowie. Dlaczego przekopują całą krainę. Poszukują boskich artefaktów pradawnych, mój blady przyjacielu. I przysięgam ci, jeden z nich miałem w rękach, ale teraz przepadł i jest poza moim zasięgiem. Na zawsze.
Kto ma teraz boski artefakt?
Ty mnie w ogóle słuchasz? Okradli mnie buntownicy. Jeśli ktokolwiek to wie, to tylko ci przeklęci rojaliści.
Jak udało ci się zdobyć boski artefakt?
Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Mój blady przyjacielu, podczas gdy inni umierają z pragnienia w piaskach pustyni, ja postanowiłem ruszyć głową. Albo inaczej. Byłem szybszy od pozostałych.
Mhm.
Co wiesz o boskich artefaktach?
Poza tym, że orkowie szukają ich jak szaleni, na wolnym rynku mają niewyobrażalną wartość. Już samo to wystarczy.
Gdzie dokładnie zastawili na ciebie zasadzkę?
Jeśli opuścisz Monterę przez zachodnią bramę w stronę Trelis, zobaczysz tam moje stare towary. Zakładając, że buntownicy jeszcze wszystkiego nie rozkradli. Nudzi ci się?
Hm. Asasyn, najemnik i najemnik. Okej.
Wyglądasz mi na spragnionego.
Macie tu coś poza wódą?
Zależy, czego ci trzeba. Każda informacja to pięć złotych monet. Możemy też po prostu pohandlować. Czego sobie życzysz?
Opowiedz mi o tym mieście.
Montera to miasto handlowe, okupowane rzecz jasna przez orków. Orkowie siedzą głównie w zamku. Dzielnicami zewnętrznymi Montery władają ich najemnicy. To dzielnica handlowa, ale nie spodziewaj się po niej zbyt wiele. Od kiedy orkowie rozpoczęli w całym mieście wykopki, przybywa tu bardzo mało kupców.
Jak wam się układa z najemnikami?
No cóż, jako tako. Oddziałowi przewodzi Marik. Jeśli jego chłopcy nabroją, Marik przywołuje ich do porządku.
Kto przewodzi tutejszym orkom?
Niejaki Warek. Jeszcze nigdy go nie widziałem. Nie wystawił nosa poza wewnętrzny dziedziniec zamku.
Znajdę tu jakąś pracę?
Taki wojownik jak ty powinien przyłączyć się do najemników. To byłoby chyba dla ciebie najlepsze. No i dużo byś zarobił. Prawdziwymi grubymi rybami są tu oczywiście orkowie. Aby jednak robić z nimi interesy, musisz być przez nich tolerowany i mieć dostęp do zamku.
Opowiedz mi więcej o wykopaliskach.
Orkowie wykopują wszystko, co się da, wszędzie, gdzie pozostały jakieś ruiny pradawnych. Kto wie, czego szukają. Dowiedziałem się, że podobne wykopaliska prowadzą w niemal każdym mieście.
Pokaż mi swoje towary.
O! Najważniejsze, że jest wytrych. Wino, odtrutka, dwie mikstury lecznicze sobie weźmiemy. No i w sumie to by było na tyle. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj jest brama z tego co widzę. Dobra. Z tyłu niczego nie ma. Tutaj mamy kowala.
Jeśli chcesz kupować ode mnie broń lub nauczyć się kowalstwa, będziesz musiała za to zapłacić, Mora.
Hmm.
Naucz mnie czegoś o kowalstwie.
No dobra, może nas nauczyć czegoś o kowalstwie, ale żeby pohandlować mam płacić pięćset sztuk, no powaliło chyba. O.
Wszystko w porządku?
Ach, praca dla tego tłuściocha Toreka jest naprawdę ciężka.
Mhm. Wszystko jasne. Co my tu mamy? Beczkę z wodą. No i w zasadzie nic więcej. No dobra, to ta Montera taka nie za duża z tego co widzę.
Nowa dostawa? Połóż zresztą.
To ty opiekujesz się magazynem?
Głupie pytanie. Przecież to widać. I nie jest to łatwa robota, możesz mi wierzyć. Gdy wszystko idzie gładko, nikogo nie interesuje moja praca. Jeśli jednak cokolwiek się zapodzieje, wszyscy natychmiast panikują.
Potrzeba ci czegoś?
Piętnaście worków pszenicy z farmy zboża na północy. I to szybko. Jak sądzisz, co tu się zacznie dziać, jak reszta nie dostanie więcej chleba?
Czego ci jeszcze brakuje?
Nie uwierzysz mi. Wciąż potrzebuję pięciu baryłek mleka z zagrody na zachodzie.
Doprawdy.
No cóż, tak jak mówiłem, ta robota wcale nie jest łatwa.
Jeszcze coś ci doskwiera?
Jeśli chodzi o towary, to mam już chyba wszystko.
To pocieszające. A czemu nie pójdziesz i sam sobie tego gówna nie przyniesiesz?
Musisz nam trochę pomóc.
A kto ci powiedział, że tego chce?
Postąpisz właściwie. Jestem pewien.
O, jakie spokojne.
Co sądzisz o waszym przywódcy Mariku?
Marik kocha orków. Jeszcze podczas wojny dla nich pracował. To wazeliniarz. Ciągle siedzi w tyłku orkowego przywódcy Wareka. Jego zdolności przywódcze nie są najwyższej próby. Każdy tu dba o swoje i ma coś na sumieniu. Nie przepadam za Marikiem. To zadufany w sobie dupek.
Oho. Wszystko jasne.
Powinien był wiedzieć.
Dobra. Tu byłem? Byłem. Więc najwyższa pora, aby ruszyć tutaj. To jest zamek, więc pewnie tutaj chyba nie wejdę. A no dokładnie, bo tutaj ten cały Marik sobie stał. No a tutaj już są mury miasta. No to Montera nie taka duża.
Żartujesz sobie?
Jak widać tutaj, żeby wejść na arenę, musimy zapłacić pięćset sztuk złota, więc pewnie będziemy mogli też powalczyć sobie, ale tym zajmiemy się może na samym w sumie końcu.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
A co dalej będzie, to tam się okaże już. Na razie mamy proste w miarę zadania, więc ten odcinek myślę, że tutaj sobie zakończymy, zaś w kolejnym ruszymy na pierwsze zadania do wykonania w Monterze. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.